Dzień dobry, witam Was na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj zajmujemy się bardzo ważnym tematem, który chciałam już od jakiegoś czasu poruszyć, ponieważ prywatność i dyskrecja to są moim zdaniem niesamowicie cenne cechy, które należy w sobie wypracować, aby zacząć spełniać wyznaczone cele z podwójną siłą, dosłownie podwójną siłą, aby stać się bardziej pewnym siebie, atrakcyjniejszym i przede wszystkim, aby zapewnić sobie komfort psychiczny, który jest niesamowicie ważny podczas tych wszystkich procesów, ale ogólnie rzecz biorąc ta komfortowa przestrzeń, którą tworzymy wokół siebie, jest cenna i należy o nią dbać. Niestety w obecnych czasach może być to bardzo trudne ze względu na to, że żyjemy w dobie internetu i ludzie są wręcz zafiksowani na punkcie pokazywania i odsłaniania wszystkich kart, jakie mają, tylko po to, aby zdobyć atencję, aby zdobyć to uznanie. Wielu z nas właśnie kieruje się takimi pokusami. Niestety to na dłuższą metę nie daje nic dobrego, jedynie może dawać publice, osobom, które to oglądają, ale wam w konsekwencji przyniesie to szkody, w większości szkody, ponieważ teraz jest pokazywany moim zdaniem taki mylny trochę obraz naturalności. Sama wiem na własnym przykładzie, że naturalność i taka otwartość nie oznacza od razu pokazywania wszystkiego, gdzie często jest mi zarzucane, że ja mogę być nienaturalna, przez to, że właśnie nie otwieram takiego wglądu dla ludzi do mojego prywatnego życia w 100%. Oczywiście, że nigdy też tego nie zrobię. Kiedyś robiłam to w troszkę większym stopniu, ale przestałam, bo zobaczyłam, że nie przynosi mi to żadnej radości i nie sprawia, że czuję się lepiej, że czuję się pewniej w swojej twórczości. Wręcz w pewnym sensie zaburza to właśnie mój psychiczny komfort, który jest dla mnie po prostu ważny i powinien być ważny dla każdego człowieka, powinien przewyższać jakiekolwiek płytkie takie wartości, jak właśnie aprobata. To mnie przeraża, że wielu ludzi musi się tłumaczyć w obecnych czasach z ich prywatnego życia tylko dlatego, że sami poniekąd przekroczyli tą granicę prywatności, bo to my o tym decydujemy. To my też decydujemy o tym, ile chcemy zdradzić informacji ludziom, a ile chcemy zostawić rzeczy dla siebie, więc nie dajcie ludziom aż takiego wglądu w swoje życie, ponieważ zacznie do Was przybywać za dużo bodźców. I mówię tutaj przede wszystkim w odniesieniu do osiągania Waszych celów. Dyskrecja powinna iść w parze z dyscypliną. Musicie przede wszystkim mieć w pamięci, że nie każdy chce dla Was dobrze, a szczególnie jak jest się twórcą i nie zna się ludzi osobiście, nie wie się, kto ogląda treści, tym bardziej trzeba być przezornym, ale nawet w waszym prywatnym życiu, jeżeli nie działacie w internecie, ludzie mają wiele ukrytych motywów, takie emocje jak zazdrość, zawiść, to są silne emocje, które mogą podburzać wielu ludzi. Ci ludzie będą chcieli dla was źle.
Więc po co dawać im to pole? Bo popatrzcie na to z tej strony. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy dzielimy się, powiedzmy, jakimś celem, który chcemy osiągnąć z innym człowiekiem, w pewnym sensie nasz mózg odczuwa już pewnego rodzaju satysfakcję, takie spełnienie, które towarzyszy temu, że czujemy tą, wiecie, adrenalinę, jak o tym opowiadamy, i takie wręcz podniecenie, widzimy tą aprobatę też w oczach innego człowieka. W naszej podświadomości staje się to pewnego rodzaju nagrodą i jest to takie złudzenie optyczne, które odczuwamy w ten sposób, jakbyśmy poniekąd osiągnęli już ten cel, rozumiecie? Mam nadzieję, że to rozumiecie, że to dobrze wytłumaczyłam. Ta satysfakcja jest bardzo podobna do tego, jaką daje nam tych celów realizacja. To jest w stanie nas zdemotywować do tego stopnia, że na przykład wracając do domu i próbując dalej pracować nad tym celem, zauważamy, że już nas tak do tego nie ciągnie. Już nie jesteśmy aż tak tym zainteresowani i właśnie stąd to się bierze. Oczywiście są też osoby, których to nie demotywuje, natomiast ja jestem w tej pierwszej grupie, dlatego chcę Wam powiedzieć o tym i ten taki spadek w chęci osiągnięcia tego pierwotnego celu może się brać przez to, że właśnie się nim dzielicie, ale też przez to, że właśnie wpływa do Was dużo bodźców, dużo opinii. Wyobraźcie sobie, nie wiem, ogródek, tak? I w tym ogródku, teraz podam taki genialny pomysł właśnie tej metafory, rosną sobie kwiatki i Wy te kwiatki podlewacie, myślicie o nich, pielęgnujecie i gdzieś tam są to Wasze takie cele, takie marzenia. W pewnym momencie otwieracie bramkę do tego ogródka i wpuszczacie ludzi. Mówicie o tym ogródku, ludzie się zaczynają nim interesować, wchodzą tam i patrzą na jedną roślinkę, na drugą. Oczywiście dają jakieś tam opinie, co oni by zrobili inaczej, może by tego wcale nie robili i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie tę metaforę. Gdzie te kwiatki mogą się zupełnie zmienić, ale też w waszych oczach one już mogą nie być takie same. Te wasze marzenia, te wasze cele mogą się odkształcić przez te opinie, które do was napływają z różnych stron. I często niektórzy mają bardzo słabą gdzieś tam pewność w swoje własne pomysły, nie ufają wręcz sobie, więc bardzo się tymi opiniami sugerują. Ja o tym wielokrotnie mówiłam na moim kanale, więc nie chcę się tutaj powtarzać, ale to też jest kolejny aspekt, dlaczego lepiej nie mówić ludziom o waszych celach, ponieważ oni to będą wszystko mierzyli swoją własną miarą. I tak jak mówię, wy znacie najlepiej siebie, swoją wizję. Ja przykładowo, jak projektuję torebkę, staram się w ogóle nikomu nie mówić o tym, co robię, jaki mam pomysł. Teraz przejdziemy sobie do wątku atrakcyjności i też tego, jak ogromny wpływ ma na wręcz charyzmę I na pewność siebie właśnie prywatność i dyskrecja. Będąc osobami, które słuchają więcej, a mniej mówią, oczywiście będziecie roztaczać pewnego rodzaju aurę tej tajemniczości i w świecie, kiedy wszyscy są tak otwarci, mamy internet, ludzie nie są do tego przyzwyczajeni, więc oczywiście będą chcieli wiedzieć więcej, więc będą tacy bardziej zainteresowani tym, co macie do przekazania. Poza tym bycie słuchaczem jest niesamowicie wyjątkową w obecnych czasach też umiejętnością, nad którą ja pracuję i nie jest to dla mnie aż takie łatwe, żebyście nie myśleli, ponieważ ja jestem raczej osobą, która jest introwertykiem, ale jestem też człowiekiem bardzo towarzyskim i bardzo wygadanym, więc dla mnie to było coś takiego, nad czym musiałam bardzo intensywnie pracować. Przejdziemy sobie w tym filmie też do praktyki, więc spokojnie, to się odbędzie za niedługo, ale ludzie lubią też słuchaczy, ponieważ każdy lubi być wysłuchany. Lubi czuć, że jesteście zainteresowani rozmową właśnie poprzez słuchanie. Zostawiając też sporo rzeczy dla siebie, my tworzymy, można by powiedzieć, taką bezpieczną przystań w sobie, która umacnia naszą relację, jaką mamy sami ze sobą, ale też wspomaga naszą pewność siebie, ponieważ mamy już wyrobione wartości, czasami takie, o których nikt nie wie. I można by powiedzieć, że staje się to gdzieś tam taką naszą dumą poniekąd. I dlatego też ja wiele rzeczy robię poza kamerą, wiele takich moich pasji, na przykład pisanie, to jest coś, co robię na co dzień, malowanie. I też staram się tym dzielić w mniejszym stopniu gdzieś tam, ponieważ to jest coś, co mi sprawia radość i chcę to, wiecie, tak wręcz zagarnąć dla siebie, bo to sprawia, że czuję o wiele większą inspirację, bo to się bierze nie właśnie z tego, aby uzyskać jakąkolwiek akceptację, tylko z tego, że ja to po prostu lubię robić, robię to dla siebie i można by powiedzieć, że jeszcze bardziej mnie to motywuje, bo nikt też mi nie patrzy na ręce i tak dalej. Wiadomo, że czasami coś pokazuję, czasami jakąś pracę Wam wrzucę, właśnie jak wrzucałam na początku, ale teraz, kiedy rozwijam swoje umiejętności na przykład w kierunku malarstwa, no to kompletnie nie chcę nic dodawać. Dopiero jak jakaś praca ewentualnie będzie ukończona i ja będę czuła się z tym ok, aby ją wrzucić, no to wtedy ewentualnie tak zrobię, ale z pisaniem na przykład nic nie publikuję i raczej nie opublikuję w najbliższych, nie wiem, miesiącach, w najbliższym czasie, bo tutaj nie chodzi o to, jak wielu ludzi źle to interpretuje, że może nie czuję się zbyt dobra. Nie, po prostu są to dla mnie rzeczy takie personalne, które łączą się ze mną. Ja bardzo też ostrożnie dobieram ludzi w ogóle, którym pokazuję, można by powiedzieć, moje prace, bo to też jest ważne, przed kim wy odsłaniacie te wasze tajemnice, czy jakieś takie rzeczy, które lubicie robić, bo wydaje mi się, że to są takie wręcz nasze dzieci, te pasje, które w sobie rozwijamy i trzeba je pielęgnować. Dlatego odsłanianie tego przed całym światem, kiedy jesteście też w trakcie tworzenia czegoś, no może nie być dobre, tak jak mówię, dla waszego komfortu psychicznego, może wytwarzać pewną presję, a to zaburza wasz proces twórczy, więc wydaje mi się, że jeżeli nie trzeba gdzieś tworzyć właśnie takiego zjawiska, odsłaniać tych wszystkich kart, to tego nie róbcie dla siebie. Dyskrecja też jest moim zdaniem ogromną oznaką samokontroli, dojrzałości emocjonalnej. Ja tak odbieram ludzi dyskretnych. Nie odbieram ich negatywnie, wręcz podziwiam to, bo tak jak mówię, no jest to pewnego rodzaju samokontrola, której nauka nie jest aż taka łatwa, jak się wydaje. I teraz przejdziemy sobie do punktu właśnie praktycznego, co uważam, że trzeba zrobić na początku, szczególnie jeżeli macie problem z czymś takim jak oversharing, problem z tą dyskrecją, ciężko jest Wam utrzymać i wręcz dzielicie się wszystkim. Samoświadomość, to, że musicie sobie uświadomić ten problem i na jakiej skali jest ten problem, tak? Czy raczej macie do tego większą tendencję, może mniejszą, może są konkretne jakieś aspekty, którymi nie chcecie się dzielić, a to robicie. I odnajdźcie przyczynę, dlaczego tak się dzieje, bo zawsze jest przyczyna, dlaczego czasami mówimy o jakimś temacie więcej niż chcemy. Bierze się to też właśnie przede wszystkim z naszej podświadomości. Musicie też sprawdzić, jak to dzielenie się tymi informacjami sprawia, że czujecie się na koniec dnia, czy czujecie się pozytywnie, czy raczej jest to coś, co was przytłacza i żałujecie tego później. I przede wszystkim musicie zacząć kategoryzować to, co chcecie powiedzieć, a to, czego raczej nie chcecie mówić, tak? I musicie to robić stopniowo. Możecie sobie też to rozpisać, o czym zaraz będę mówić, jeżeli macie też duży problem z wyobrażeniem sobie tego i z utrwaleniem, ale spróbujcie przez jeden dzień na przykład, jak się z kimś spotykacie, po prostu zamienić się bardziej w słuchaczy. Spróbujcie skupić się na tym, co ta osoba mówi. Spróbujcie właśnie oddzielić te rzeczy, które chcecie powiedzieć, od tych, o których nie chcecie mówić. Moim zdaniem dyskrecja oczywiście działa tylko w praktyce i tylko tak możemy trenować tą umiejętność. Z czasem, kiedy zaczniecie praktykować właśnie takie kategoryzowanie poniekąd waszych myśli i będziecie przykładać do tego trochę większą uwagę, ale też do słuchania innych ludzi, to zobaczycie, że nie będziecie później musieli się aż tak nad tym głowić i zastanawiać i wręcz utrzymywać taką samokontrolę, bo to przyjdzie samo, kiedy wasz mózg się tego nauczy i na pewno się trochę zmienicie. Też ja chcę zaznaczyć, że to nie jest tak, że wy macie po prostu być cicho i nic nie mówić przez całą rozmowę. Tu nie o to chodzi. Tu chodzi o przede wszystkim szlifowanie umiejętności słuchania, która się bardzo przydaje, ale też o własny wasz dobrobyt. Po prostu rozmawiajcie o rzeczach, które nie będą was później afektowały. Jeżeli jesteście osobami, które są mocno wygadane, takie jak ja na przykład, i ciężej zacząć jest wam wręcz nawet kategoryzować te wasze myśli i utrzymywać tą samokontrolę, to polecam pisanie w dziennikach, w notesie o tych ważnych rzeczach, z którymi nie chcecie się na razie dzielić, ponieważ to sprawi, że w pewien sposób się wyżyjecie tak emocjonalnie. Nawet możecie pisać przed spotkaniami z ludźmi, naprawdę, może się to wydawać dosyć abstrakcyjne, ale wiem, że dużo osób ma z tym problem. I ja tak robiłam na samym początku Kiedy miałam tendencję do tego oversharingu, ale to było naprawdę dawno temu, kiedy ja zaczęłam to praktykować. Teraz już nie czuję takiej potrzeby, bo po prostu to już się we mnie rozwinęło stopniowo, tak jak mówiłam. Więc załóżcie sobie taki notes, bo on może być niesamowicie potrzebny. Pamiętajmy też o tych opiniach, brać to wszystko z przymrużeniem oka i mimo wszystko tworzyć tą komfortową przestrzeń prywatności, która jest dla Was pewnego rodzaju ostoją i czymś takim, w co tylko macie wgląd. To jest bardzo miłe uczucie, kiedy wiecie, że pewne rzeczy zostają z Wami i tylko z Wami. Sami nad nimi pracujecie. Później uwierzcie mi, że nawet poczujecie o wiele większą satysfakcję, bo też nikt Was nie pyta, o jak z tym, jak z tamtym. Nie, Wy macie to wszystko mieć pod kontrolą i to jest najważniejsze. I nawet jeżeli popełnicie błąd, nie zapytacie ludzi o zdanie i nie wiem, podzieje się coś złego, rzeczy nie pójdą po waszej myśli. Ile razy ja miałam taką sytuację? I oczywiście nie miałam kogo winić. Łatwo jest zwalić winę, powiedzieć, o Boże, on mi tak doradził, więc to jest jego wina. Wtedy to my się uczymy na własnych błędach. Nie mamy na kogo zwalić winy, dostajemy po tyłku, ale to nas naprawdę mocno, mocno uczy. I ja też do tej pory popełniłam pewne błędy, jeżeli chodzi na przykład o moją pracę, zrobiłam coś nie tak na początku, bo nie wiedziałam, nie zapytałam. I czy żałuję tego? Chyba nawet nie, bo dostałam taką lekcję, że było warto, po prostu było warto. Wiem teraz bardzo dogłębnie, co robić tak, a co robić inaczej. Tylko dzięki temu, że byłam swoim jedynym drogowskazem i ten drogowskaz nie zawsze prowadził do mojego celu, do tego miejsca, gdzie chciałam się znaleźć. Czasami droga wyglądała tak lub w ogóle nie prowadził właśnie do tego celu, ale wiem teraz z perspektywy czasu, że było to potrzebne. I życzę Wam też tego, żebyście to zrozumieli, nie obarczali siebie o takie rzeczy, które często są niezależne od nas, a lekcje wyciągali z pokorą. To wszystko. Dziękuję Wam za ten film. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Buziaki. Pa, pa.